Witam wszystkich. No i tak, pewnie się zastanawiacie, co ja robię. Co ja robię? Orzę tutaj pod rzepak. Oram czy orze się mówi? Kurczę. No nic, nie debatujmy nad tym. No ale pewnie jesteście ciekawi, co ja robię tutaj w tym case'ie. No to jest case maxxum 125 z pługiem Agromasza, tym czteroskibowym Vario. To jest POW 4 chyba Vario, czy coś takiego. No i tak, jak wiecie, ciągnika nie mam. Pług mi zaraz zabiorą. Kolega się nade mną zlitował, mówi: masz chłopie ciągnik, weź, zatankujesz i poraj sobie chociaż tym pługiem, zobacz. Zobacz jak się to orze. No i tak to tutaj wyszło. On trochę pomógł mi poustawiać pług. Tutaj wszystko ogarnąć ciągnik, bo no nie robiłem takim ciągnikiem, prawda? Ale to wiecie, no to jest to wszystko do ogarnięcia. I zaraz, po kolei. Od czego by to zacząć, tak na spokojnie? Może od prędkości orki. Jest 9, 9, 3, 9, 4, no jakiś tak do 9,5 na godzinę, coś takiego. Obroty 1850. Tutaj mam ustawione na tempomacie. Co tam jeszcze? Na dziesiątce, na biegu dziesiątym orze. Case 125, 6 cylindrów, ale tutaj chłopaki z Agrotronika też tam się nim zajęli, to wydusili z niego tam 158, czy no coś koło 160 koni. No i zobaczcie, jak ciąga ładnie ten pług, ten case'ik. Zobaczymy nawet teraz na 11 damy. Idzie na 11. Patrzcie, idzie, ale ciężko ma. 10 na godzinę, 10,5. Nie będziemy go męczyć, prawda? No, tak jest, tak na tej dziesiątce najlepiej to wychodzi. Jest nie za szybko, nie za wolno. Można by było na dziewiątce, ale to troszkę za wolno. Na dziesiątce ma. Na dziesiątce ma. Nie ma ciężko, prawda? Teraz sobie zawrócimy.
Tak się obraca. Teraz tutaj się ustawię. Cyk. I tempomacik. I lecimy. O. Fajne pole. No znaczy to tam troszkę podzielone drogą i ogródkiem, ale tam to część już zaorałem. Mniejsza o to. Nie będę wam dzisiaj pokazywał tak prezentacji tego pługa robił. Jak to co tam. No bo chcę jak najwięcej zaorać, prawda? Mam taką nadzieję, że jeszcze sprawdzę swojego 6810 w tym pługu. Miejmy nadzieję. Mam taką nadzieję jeszcze w sumie. No i no chciałbym, i jak już bym miał przy swoim ciągniku, to no to wam pokażę po prostu, nie? Jak ten pług wygląda z zewnątrz. Mamy już wieczór, tam słoneczko zaszło za takie chmurki. No i poram jeszcze dzisiaj trochę, ile się da. 36,50 klęknął mi całkiem. Znaczy całkiem, nie całkiem. Talerzowałem ścierniska. Tutaj też było talerzowane. Przed deszczem to widać poszedł deszcz. Zobaczcie, jak tutaj ładnie tutaj to wygląda. Samosiewy trochę poschodziły, bo się zielono zrobiło. No i co? I przestał mi podnosić. Znaczy no, zaczął mi podnosić, tak podnośnik mi zaczął drgać. Mówię, kurczę, był wyciek oleju, jest mało oleju. Zadzwoniłem do tata, mówię, weź kup 10 litrów oleju, bo nie było, na miarce się nie maczało, mówię, może mało oleju. Wleliśmy 10 litrów oleju, był już stan, ale niestety się nie poprawiło. Nie poprawiło się i mówimy ten, podłączyliśmy manometr. O, zobaczcie, ile tutaj słomy. Jak ten punkt pięknie orze i pięknie kryje, zobaczcie. Patrzcie, bez przedpuszków. Zobaczcie, czarno. Dobra, ale do pługa to jeszcze wrócimy, opowiem wam tą historię z 3650.
Podłączamy manometr, a tam skacze 90, 120, o taka wskazówka skacze. Coś jest nie tak, mówimy coś w pompie. Wyciągnęliśmy pompę, rozebraliśmy, no i nic nie widać, wszystko w porządku i nie wiem, coś trzeba teraz. I teraz tak mi w sumie nie brakuje pomysłów, nie brakuje, bo wiem jeszcze gdzie zaglądać. Trzeba jeszcze pozaglądać po jakichś tam zaworach tych priorytetowych. Może jeszcze tam, ale jak już to co na wierzchu będzie i sprawdzone i dalej będzie na nic, no to nie będę wiedział za bardzo jak się za to zabrać i na gwałt jest mi potrzebny ciągnik. No czyimś ciągnikiem nie będę robił, prawda, bo ktoś też ma robotę. No ale mówi, mam akurat wolny ciągnik. No dobra, przyznam wam się, jest dzisiaj niedziela, no. Tak, możecie teraz pojechać z komentarzami. Jest niedziela, no ale... Zaraz zawrócę sobie. Tak, jest niedziela, dzisiaj jest 18 sierpnia. Idzie Krzysztof. Dobra. No i tak zeszło, że już odbieram od miedzy, ale teraz zobaczcie sobie, jak pięknie się spisuje ten pług Vario. Jakby ciągnik nie szedł, mogę sobie rozszerzyć, mogę sobie zawęzić. O, to tutaj było. O, zobaczcie, jaki tu pesz już jest. Tu bezorkowo po rzepaku było. A to włazi w pole. Tak, case'ik jest na elektrozaworach. Fajne to jest, bo jest programowalne, można sobie programować czasy, sekwencje jakieś tam na uwrocia, na to, na obroty, w przycisk. No to jest piękna sprawa, powiem wam. Ale zobaczcie, jak ten pług kryje, no. A jeszcze pojadę, bo tutaj było po talerzówce, bo powiecie, słuchaj, to jest po talerzówce. Wiedź od razu. Kurczę. O. Wiedź od razu po kombajnie. A mam takie pole. I zaraz tam pojadę, mam nadzieję, że jeszcze nie będzie ciemno. To wam pokażę. Tylko tu jeszcze muszę kawałek tam doorać. To wam pokażę, że ten pług dobrze będzie krył bez talerzówki.
Także tutaj na takie warunki, na dzisiejsze warunki tutaj u mnie w polu, to jest piękna sprawa, taki pług. Piękna sprawa taki pług, bo można prosto po kombajnie zaorać i od razu zestaw uprawowo-siewny zasiać i od razu można opryskać doglebówką, bo akurat tutaj w moich tych glebach to najlepiej się sprawdza takie kombinacje. No. Krój talerzowy, no pięknie, zobaczcie jak odbieram od miedzy. 7,5 na godzinę. O, coś pięknego. No, tato jak zobaczył, to od razu mi się pytał, ile ten pług kosztuje. Także nie zdziwcie się, jak taki pług zagości w moje progi. No nie, no jeszcze chciałbym go wypróbować i bym miał porównanie. Znaczy no ogólnie, no chciałbym, no musowo, no. Musowo go wypróbować, 68-10, jak ten pług idzie. No bo przecież case'a takiego nie mam, nie? Będę John Deere'em orem. Piękna sprawa. Czekajcie, bo już za duże obroty. O. Na gazie ręcznym, bo to na nożnym orze. O! Jest i Mateusz, mój szwagier. No taka akcja, no to kurczę, no. Dzwoniłem, mówię, dawaj tutaj. O, i teraz go rozłożymy do końca. Ten pomacik. Piękna sprawa. Noż mnie noc zastała, złapała. Ale tutaj jestem na polu u taty. No i tutaj nie było robione talerzówką. I zobaczcie, jak kryje. No ja jestem normalnie, no nie wiem, no w szoku jestem. Panie, tak się nie robi. Może pług w szoku jest. No zobaczcie, no jest słoma, ściernisko. No nie wiem, no zobaczcie, no.
No jest tak przykryte. I nie ma przedpuszków. I jak jeszcze szwagier był, mówi, jak pięknie orze ten pług. Na co więcej. Także ja to będę siał. Ja to będę siał, to wam pokażę. Pokażę wam przy siewie, jak jest zrobiona orka. Jak jest przykryta słoma, nie? No zresztą tu widzicie, że to nie było robione. Fakt faktem, że po deszczu ta słoma siadła. Ale jest takie są miejsca, gdzie tej słomy jest więcej. Gdzieś tutaj na poprzeczkach. No to wiadomo, tutaj pewnie jak będzie odwracało drugi raz, to gdzieś ta słoma się pojawi na poprzeczce. Ale... No ale teraz za pierwszym razem jest tak przykryte. Tak przykryte, że... No w szoku jestem. Nikt nie będzie mógł powiedzieć, że agromasz to gówno. Bo tak nie jest. Zobaczcie. Może tu nie widzicie tego, ale zobaczycie w dzień, jak będę siał. Jak to jest pięknie zaorane. O. Widzieliście, jak zabezpieczenia ten zadziałały? Tam gdzieś cegłówki były. Tutaj gdzieś był jakiś taki budynek kiedyś. I jeszcze pozostałości. Ale u mnie akurat tam, jakbym brał taki pług, to bym brał bez resorów, nie? Bez resorów bym brał na samym kołku, no bo u nas tutaj nie potrzeba zabezpieczeń. Kotek, uciekaj. No i tak, no case'ik fajny, fajny. Co mi się najbardziej podoba w tym wszystkim, to ten multicontroller, no to jest mistrzostwo. Wszystko w jednym ręku. W ogóle nie dotykam ani sprzęgła, ani gazu. Wszystko robię paluszkiem. No, opuszczamy. I tempomacik, cyk. Nie wiem, czy ta moja kamera... Wiem, że taka moja kamera dobrze nie nagrywa w nocy. Trochę podkręciłem ISO, ale to i tak pewnie nie pomoże. Tutaj mały kawałeczek jest.
A jeszcze pojadę. Jeszcze pojadę. Po grochu miałem zrobić bezorkowo. No ale mówię, kurczę, jak jest taki fajny pług, szeroko bierze, szybko się orze. No to też pojadę, zaoram już. Po grochu. Po grochu też będzie rzepak. No. No. Piękna sprawa. Dojeżdżam do końca. Cyk, do przodu, do góry, do tyłu. Obrót, do przodu, do tyłu, do przodu. No może troszkę źle tam wycyrklowałem. A nie będzie źle. O. O. I lecimy. Tu jeszcze wszystkich świateł nie mam włączonych, jest taka jeszcze, ale ona mi też za bardzo tej maskę to podświetla, o tak mi jest fajnie. O. O. Nawet jak gdzieś tam się nazbiera troszeczkę, to jakoś tak to zrobi, że przykryje. Tutaj gdzieś tak właśnie więcej słomy. Piękna sprawa. No i akurat w tym przypadku moim tutaj, dzisiejszym, w tym roku też, ostatnio właśnie spadło ponad 100 litrów wody, deszczu dokładnie. Nikt nie polewał tego pola wodą, tylko spadł deszcz. I pięknie się orze. Chociaż ten deszcz spadł w środę. Dzisiaj mamy niedzielę. No dlatego już to trochę przesiąkło, bo jakby tak wjechać zaraz w czwartek, to nie dałoby się orać. Po prostu by, no, nie byłoby tej struktury, wiecie o co chodzi. A teraz już ładnie się rozsypuje. No i zobaczcie, nawet niepotrzebnie robiłem talerzówką, tylko wystarczy taki pług. Po kombajnie na raz to zaorać. To jeszcze sobie przeschnie delikatnie, bo jest naprawdę dużo wilgoci, jest bardzo mokro.
No i co? Agregat jest tak ładnie rozsypany, że nawet nie musiałbym tego przedniego wału swojego używać. Tylko talerzówka z tym siewnikiem moim, ten zestaw i pięknie by było to zasiane. No ale chyba założę, będę zawsze to będzie miał ciągnik lżej jechać już po no tak jakby wstępnie uprawionym, przygniecionym, prawda? No i nie ma co kombinować, ale to wiecie, no ja to mówię akurat w swoim przypadku, w przypadku moich gleb i tych warunków aktualnie na stan dzisiejszy. Ale na przykład już w przyszłym roku może być inaczej. Może się okaże, że będzie tak sucho, że się nie da zaorać. I wtedy jakaś tam striptil może by lepiej dał rezultaty lepsze. Ale w tym wypadku orka na razówkę, siew do glebówka zaraz, oprysk do glebówka i spokój. Nie no, nie spokój, bo jeszcze jednoliścienne trzeba będzie zwalczyć, ale na pewno na poprzeczkach będzie ich więcej, bo tutaj się zawsze tak jest, bo tam puk odwróci. Puk odwróci to, co już zaorane. No ale i tak trzeba robić od jednoliściennych i tak, prawda? Nawet po tej talerzówce, jak robiłem talerzówką i te samosiewy, powschodziły, to po przeoraniu i tak one jeszcze gdzieś tam powychodziły i tak, i tak. Także nie ma co wymyślać, nie? Jak to się mówi, wstawać rano i robić. Nie narzekać. Nie ma się czym. No akurat ja no nie mam czym, no. <laughs> Także no mogę ponarzekać dzisiaj. Nie, nie będę narzekał. Naprawdę, o, dzięki Paweł, że użyczyłeś ciągnik, bo naprawdę no, się mówi, Żony i samochodu, czy tam ciągnika się nie pożycza, no ale... Nawet to kółeczko jak ładnie upada. Naprawdę, pług robi ogromne wrażenie. Na mnie zrobił, nie tylko na mnie, bo na Pawle, właścicielu ciągnika, no mój tato też patrzył, tak patrzył, mówi o, od razu pytał, ile ten pług kosztuje. Szwagier też, także powiem wam, że no nie ma co wymyślać więcej. By było taki pług kupić do zestawu. No i tak, orka na razówkę, siew i z głowy, nie? Jedynie tam po rzepaku mogę sobie tam uprościć. Gdzieś tam sobie upraszczam. Pięknie. Tak to można orać. No tylko nie takie kawałeczki. No to nie ma wydajności wtedy. Nie ma wydajności. No to jeszcze siatka, ale to już zaraz skończę. No i tyle będzie chyba z tego vloga, tego odcinka. Następny odcinek przydałoby się nagrać 6810 i z tym pługiem. No ale mówię, muszę nagrać, bo chłopak naprawdę mówi, masz ciągnik i rób, zaraz ci pług zabiorą i tylko sobie na niego popatrzysz. Co tam mam jeszcze powiedzieć? Słupek mi się ten podoba, bardzo mi się podoba tutaj ten słupek w case'ie. Tutaj nie ma zegarów. Tu jeszcze ten chłodno jest, jak klima chodzi, to chłodno tutaj w tym schowku, to napój się chłodzi. O. Klimę od czasu włączoną mam, ale od czasu do czasu włączam, wyłączam, bo wieczorem chłodno, ale znów jak wyłączę, zaraz się duszno robi, wiecie, ręce się mokre robią. No i co? I fajne to w tym case'ie jest, że można sobie tutaj, gdzie jest zaprogramowana ta sekwencja, na ile ma być obrót, ile czasu trwać. Nie wiem, 18 sekund chyba nastawione jest, że obraca.
Dobra, tutaj będzie końcówka zaraz. Także trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć.